Jestem na brzegu ze szczupakiem tak wielkim, jakiego jeszcze nigdy nie widziałem. I jak na złość nie ma nikogo. O, coś. Trzęsą mi się ręce. Ta ryba jest przerażająco wielka. Odczepiony. Halo? Na malutkiego 5-centymetrowego jazgarza złapałem na robaka, założyłem go na ten.
Na co wziął? Ja cię, no.
Jest ogromny. Ja czekam, żeby ktoś szedł kanałem, czy coś zrobił mi zdjęcie, bo normalnie strach go wziąć w ręce, jest taki wielki.
No piękny, piękny.
Zobacz, to jest moja ręka.
No.
On zawinięty w podbierak, kurwa, no łeb ma taki jak... No ogromny jest, kurwa, jest ogromny.
No zrób zdjęcie, jak ktoś będzie przechodził.
Nie mam właśnie, kurwa, jak. Bo on mi się rzuca, wiesz? I tego. Normalnie nie wiedziałem, co mam z nim zrobić, jak już go zobaczyłem, bo ciągnąłem go tak, wiesz, delikatnie pomału. Jak go zobaczyłem, to mówi, wiedziałem, że on, wiesz, zajebisty podbierak, nie? Ale jak go zobaczyłem, on się zmieści. I pod mostem mi wziął, schowałem się pod most, bo pada i łowiłem se okonki.
Fajnie.
I złowiłem jazgarza i założyłem tego jazgarza na taką żywcówkę okoniową. I tylko widzę, wędka się trzęsie, oparta o barierkę, wiesz? Ja pierdolę. Ale smok wawelski normalnie jest przeogromny. Chciałbym go zważyć, ale rower mam kawałek dalej, wiesz? Boję się, że mi spierdoli razem z podbierakiem.
Nie, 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 poczekaj, ktoś ci zdjęcie zrobi. Poczekaj trochę, będzie może szedł.
Ale maniana, no.
No fajnie.
A few minutes later.